Dwudziesta trzecia seria spotkań P G N I G Superligi Piłkarek Ręcznych. Gościmy dzisiaj w Jarosławiu, gdzie J K S Eurobud podejmować będzie Galiczankę Lwów. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Juras. Szykuje się ciekawe spotkanie. Basilon, Dorsz, Kozimur, Mokrzka. Mokrzka, no zaskakujący rzut, zasłonięta była. Teraz zablokowany ten rzut, próba dobitki, nieudana. No i błąd, kolejny błąd J K S-u, szansa na kontrę, no niezbyt dokładne to podanie, ale jest w kontrze. Diaczenko, Dmitryszyn. No i dobre wyjście do rzutu, teraz Slobodian. To czy zdąży w końcówce? Tak, teraz dobra akcja i podanie do Konowałowej. Krawczyńska, ona też grozi rzutem z drugiej linii. Kozimur, Balsilon, dobre teraz rozegranie do skrzydła Trawczyńska, świetny, techniczny rzut. Dmitryszyn, ależ trudny rzut Diany Dmitryszyn, jest bramka. Galiczanka. W przerwie złą pasę, teraz dobry rzut Holińskiej. Teraz ona właśnie na lewym rozegraniu jest Markiewicz, Dmitryszyn. Jeszcze raz Tkacz i jeszcze raz trafienie. No, dobre wejście tej zawodniczki. Dmitryszyn, Meleketsejewa, Markiewicz, Tkacz, Dmitryszyn, miała trochę miejsca jeszcze do Markiewicz. Cierpliwie zagrała Galiczanka do skrzydła Konowałowa. Przyspiesza Zimny do skrzydła. Trochę niedokładnie, Zimny. Teraz dobrze do Matuszczyk, jest trafienie J K S na prowadzeniu. Pierwsza bramka Sylwii Matuszczyk. Markiewicz do Meleketsejewej i ta zdobywa bramkę. Gdzieś oddała rzut i trafia między nogami bramkarki. A zatem do przerwy czternaście do trzynastu Galiczanka prowadzi w Jarosławiu z J K S-em. Nestiaruk, czy zagra sama do końca? Świetny rzut Walentyny Nestiaruk. Dmitryszyn, Holińska, jeszcze raz Dmitryszyn, Markiewicz, Dmitryszyn, no ale tutaj ciężko jej lewą ręką z takiej pozycji rzucić. Konowałowa, świetne dogranie. Meleketsejewa znowu cierpliwość popłaciła. Czwarte trafienie Meleketsejewej. Już sygnalizacja gry pasywnej. Smoli, Melekec, yy, przepraszam, Nestiaruk. Nestiaruk zdobywa bramkę.
Kozimur, Nestiaruk, Nestiaruk sama i jest trafienie Nestiaruk. Matuszczyk, Bansilon, Nestiaruk, Nestiaruk, kolejny rzut bieżny, ósme trafienie Walentini Nestiaruk. Dmitryszyn, dobre przerzucenie na skrzydło, Konowałowa trafia. Markiewicz, Dmitryszyn, Dmitryszyn przyblokowana, kto będzie miał piłkę? Jeszcze raz Dmitryszyn, jeszcze raz Kordowiecka. Teraz Markiewicz, Markiewicz, ach, ta piłka jakoś wpada do bramki. Bansilon, skrzydła, Trawczyńska. E, świetnie tu wypatrzyła Nestiaruk. No akcja dwóch chyba najlepszych dzisiaj zawodniczek. Dymitryszyn, Dymitryszyn sama do końca. Jana Dymitryszyn. Zobaczmy, kiedy sędziny wskażą grę pasywną. Nestiaruk do skrzydła. Smoling. Smoling sama. Smoling skutecznie i to już chyba załatwia, przesądza losy tego spotkania. Trzy bramki przewagi, trzydzieści sekund do końca. Markiewicz, Dymitryszyn, Dymitryszyn, sama broni Kordowiecka. Tak jak mówię, w pierwszym spotkaniu tutaj wygrała Galiczanka, w drugim w Markach pod Warszawą był remis. No i teraz w końcu pierwsze zwycięstwo J K S-u. J K S będzie na piątym miejscu, a tu Trawczyńska, cóż za akcja na zakończenie. Nestiaruk, Trawczyńska, jej dziesiąte trafienie, numer dziesięć, dziesięć bramek i M V P tego spotkania zasłużone. No ciekawie kończy się ta seria. Dziękuję już dzisiaj za uwagę. Marcin Muras, do zobaczenia, do usłyszenia.